Cześć kochani, witamy Was dzisiaj bardzo serdecznie. A my znowu w samochodzie, znowu w trasie. Wiecie co? Jedziemy chłopakom po buty. Tata tam jest. Bo ostateczność ostateczności się stała i buty trzeba wymienić. Mikołajowi się całkowicie rozkleiły, a Kacper potrzebuje na już sandałów jakichś, bo letnich, bo on nie ma takich butów.
Dzień dobry.
No, także jedziemy po buty. Paweł jest, bo musiał coś załatwić pilnie.
Jestem. Papierosy kupić musiał.
No, musiał sobie ten kupić papierosy, bo on zawsze więcej sobie kupuje. No i co?
Jedziemy.
Jedziemy po buty.
Bo gorąco.
Masakra jest u nas, słuchajcie.
10 rano jest.
No.
Jest 30. 1 stopni.
31 stopni. Także jak poleciało z szybko, no, z gorącem, to już na całego, ale damy radę.
Jedziemy, bo klima.
No.
Do zobaczenia.
Poszalejemy, tak, do zobaczenia. A jeszcze słuchajcie, chciałam wam powiedzieć, że ja mam tą narzutkę z Bershki. Bo jest tak gorąco, ale ja lubię jednak mieć coś narzuconego. Także fajnie. Fajnie się sprawdza, jest taka jak mgiełka, bo też wam się mega spodobała przy holu, jak pokazywałam. Także jest fajna, naprawdę.
Okej, kochani, my już jesteśmy w domku, jak widzicie, także zapraszam Was na haul z CCC, bo byliśmy tylko i wyłącznie w CCC. Nie chcieliśmy chodzić po galeriach, w ogóle to nie było w naszych planach, żeby chodzić po galeriach. Także na szybko wpadliśmy do CCC, ale też tyle się nasłuchaliśmy, naoglądaliśmy, że proszę wyjść, trzeba wchodzić w maseczkach, nie ma pan, pani, takie tam i tak dalej, i tak dalej. Ludzie się w ogóle już tym nie przejmują, wiecie co? My jesteśmy wykończeni. Upał niesamowity. Wiecie to na koniec jeszcze, jak byliśmy <laughs> w tym dużym mieście, to dopadł nas taka ulewa, widzieliście to, z gradem, masakra, w ogóle nie przychodziło. Wyjeżdżamy z tego miasta, jedziemy już w kierunek dom, a tutaj suchutko, puściutko, upał nadal, także ja już, mój makijaż wygląda jak wygląda, ale no trudno. Dobrze, nie przedłużając, <laughs> bo nie wiem ile nagrałam wcześniej, bo ja tego rzadko kiedy sprawdzam, więc moje vlogi wychodzą w różnych tam, wiecie, minutach. Nie przedłużając, byliśmy tylko w CCC i jechaliśmy z zamiarem kupienia chłopakom butów. Ale że bardzo dużo sklepów się teraz likwiduje, a bynajmniej do takich, do których my chodzimy, to wiecie co, stwierdziliśmy, że są naprawdę takie ceny, że sobie też coś z Pawłem kupimy. A co? CCC się likwiduje, Intersport nie wiemy, ale na przykład na niektórych witrynach widnieje, że sklep niedługo do likwidacji. Także w likwidacji coś takiego. No nieciekawie, nieciekawie, bo ten, ale bliżej nas otworzyli CCC i byliśmy tam tylko przelotem, bo tankowaliśmy się obok i zobaczyliśmy sobie tam, jak te CCC wygląda. Jest też ogromny wybór, no ale ceny też już były wyższe. No bo tutaj mieliśmy likwidację i jeszcze jakieś była też zniżka dla klubowiczów, ale wiecie co, tutaj nie jestem pewna, jak to wyglądało, bo nie wzięłam paragonu. No bo na pewno już tego sklepu nie będzie, jakbyśmy chcieli coś zwrócić, ale przymierzaliśmy buty i wszystko jest z nimi ok, także będzie super. Najpierw zaczniemy od Pawła, nie, od Kacpra butów. Kacper wziął sobie i tutaj trochę chyba większe. On je przymierzał. Wiecie co, niby one są dobre. Tu sobie odłożę. Niby one są dobre. Nie wiem, czy są za duże. Takie sobie wziął. Ale tu jest fajne, wiecie, ta podeszwa. No super jest. I one były w cenie 39 zł. Także tu macie. I to jest 41. One chyba będą za duże, ale dobra. Kacper twierdzi, że są dobre. Przymierzał je, mu się podobały. On On twierdzi, ale są takie fajne, wiecie. No. Także to jest drugi but. W cenie 40 zł, także myślę, że nawet jak będą większe, to niech poczeka. Trudno, kupił się drugie, bo on przymierzał, przymierzał, ale mama szybko, szybko, bo to był już zaoferowane czym innym. Kacper bardzo, bardzo <laughs> ciężko, tak jak tata do sklepów. Potem mamy taty buty. Paweł też sobie wziął, bo ja powiedziałam do Pawła, słuchaj Paweł, skoro jest taka promocja, to sobie weź, bo też nie ma sandałów i wziął sobie takie sandały. Też są fajne. Ładne kolorki mają. Chłopaki sobie śliczne wybrały te sandały, wybrali. I taty też były z 90 zł, słuchajcie, na 45. Tak, na 45. Także jak najbardziej. To jest z firmy Lanetti. I Kasperek też ma z tej firmy. Także tata sobie takie wziął. Takie, o zobaczcie. Ale też mają super, wiecie co, jakbyście chcieli kupywać, czy wasi mężowie. Mi się bardzo podobają, że tu, to w środku jest takie miękkie, jakby jakaś wkładka żelowa pod tym była, czy coś. No po prostu takie to jest mięciutkie, fajne do stopy. Mi się bardzo podobało, jak oni właśnie zaczęli je mierzyć. Ale ja tam nie naciskam, oni muszą sami się czuć w butach dobrze. No bo taka jest prawda. Następne to są buty dla Mikołaja. Mikołaj miał dostać ogólnie tylko Adidasy. Już Wam pokazuję te Adidasy, muszę sobie tu poprzekładać, wiecie co. Adidaski. I kupiliśmy mu takie. Nie kupowaliśmy mu z Adidasa z takich rzeczy, Action Boy. Mieliśmy chyba z tej firmy te kozaki, nie byliśmy zadowoleni, ale to są Adidasy, dlatego je wzięliśmy, bo one kosztowały tylko, słuchajcie, 54 zł. Nieźle. I z tego względu je wzięliśmy, że są mega lekkie, najlżejsze były one. Fajne też się tak tutaj, wiecie, układają. I one są prawdopodobnie najwyżej do jesieni, czyli wrzesień, październik kupujemy nowe. Dlatego tylko takie dostanie, ale też się fajnie układają, zapinają. Mają tutaj lepsze wykończenie, takie skórzane, nie wiem, czy zobaczycie tutaj. I no są ładne, też bardzo ładnie się prezentują, z taką piłką, mu się podoba. O, takie buciki. I one 54 zł, także jeszcze nie jest tragedii. 25 rozmiar. I mieliśmy 25 teraz, słuchajcie, z tych, co wzięliśmy też na krótko u nas w sklepie w mieście, które się rozkleiły w ogóle po drugim, nawet nie po drugim, po pierwszym użytkowaniu już było starte czubki, po drugim już się odkleiły. No i były za małe, a te 25 są dobre, no ale wiadomo, rozmiarówka rozmiarowi nierówna. No, także wzięliśmy i właśnie Paweł Nie, nie poleciały mi pudła, nie, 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 nic z tych rzeczy, ja już myślałam się, bałam, że polecą. No i Paweł mówi, że skoro takie tańsze wzięliśmy mu te Adiasy teraz, bo on je będzie bardzo mało użytkował, tylko właśnie jak jest niepogoda teraz przez wakacje, czyli jakieś zachmurzenie, zimniej, gdzieś gdzie nie będzie mógł założyć sandałów i tyle. Także wzięliśmy mu takie właśnie na wakacje, bo teraz ma z Pepco. I faktycznie te z Pepco teraz się w ogóle, nie wiem, buty rewelacje, 24 zł chyba za nie dałam. Te z Pepco, tamte co ma te sandałki, wy je widzieliście w którymś holu z Pepco na pewno. I nic się z nimi nie dzieje, aż jesteśmy w szoku. No i wzięliśmy mu takie lepsze, do śmigania, no bo jednak teraz jest cały czas ciepło, cały czas ciepło, cały czas ciepło. I Kasper też coś takiego miał i sprawdzały się rewelacyjnie. Także takie, one są tu odpinane, widzicie. I one były, Paweł się tam czai. <laughs> Czaisz się, mam, a telefonem nagrywam, bo zaczęłam już telefonem, mówię, dokończę wam to we vlogu, będziecie sobie oglądać od razu już butki. I one były w cenie 40 zł. Także stwierdziliśmy, że bierzemy na ten sezon wylata w obydwóch. A co? I mama sobie też wzięła. Jak szaleć, to szaleć, a co, prawda, kochani? Ja sobie wzięłam, tylko że to jest rozmiar 42, bo 41 coś takiego małego wypadało. Takie zwykłe. Ja lubię takie, na szybko do włożenia. Balerinki, tak, to są balerinki takie, wiecie, zwykłe, normalne, najzwyklejsze. Jakiś Monret, tak. I one były za 20, słuchajcie, 6 zł. Chciałam wziąć mojej mamie, bo moja mama ma ten sam rozmiar, ale już nie było. No i trudno, bo chciałam jej też inny kolor wziąć, nie? No bo tak, wiecie, likwidacja sklepu to wszystko schodziło na pniu. Także żałuję. A są też takie mięciusie, takie wygodne na nogę, jacie. I jeszcze drugie były takie z tej samej firmy. Po 20 zł, ale wiecie, to takie ala koronkowe i były tak cudowne, ale 22 były tak wielkie i tylko 22 został rozmiar. Także nawet nie brałam, bo by spadały po prostu z nogi. Także takie <laughs> balerinki. Chyba tak się to nazywa. Chyba. Na pewno. Ja tam się dokładnie na nazwach butów nie znam. I tu mi Paweł wyczaił, bo ja powiedziałam, że ja nie biorę żadnych drogich, przepraszam za szuranie, żadnych drogich butów. Z tego względu, że tych, co mi się podobały i na Instagramie, kto mnie obserwuje, ten wie, że ja Wam dawałam buty do oceny. I tych, co mi się podobały, nie było już tych butów. Także ja sobie może podejdę tutaj właśnie te bliżej CCC, co mamy. I tam sobie te butki jeszcze może dorwę. Zobaczymy. I z tych powiedziałam, jak mi znajdzie coś... Czekajcie, tamte były za 24 zł, te były za 35 zł. No i te są 41 i ta rozmiarówka jest ok. Także takie butki sobie wziąłam. Słuchajcie, na takie wyższe.
Tak, o, i takie tu mamy kwiatki. Bardzo ładne. Paweł je dorwał, wynalazł, bo ja to zazwyczaj już, jak chłopaków obrobię, to ja już mam święty spokój, wychodzę z tego sklepu. Cali jesteśmy spoceni, bo nasi chłopacy to po prostu nie lubią, nie znoszą zakupów, także my się przy nich umęczymy. I tu mam taką gumeczkę, patrzcie. Także rewelacyjnie się do... Ale ona nie jest taka mocna, żeby tam ściskała czy coś. Nie, jest taka fajna. Trzyma luźniejsza, ale trzyma, jest super. I taki mają wzorek jeszcze. No cudowne są, za 35 zł jak najbardziej, bo tamte co chciałam to już nie było moich rozmiarów. Także nie będę brała i nie chce mi się szukać, wiecie, <sighs> latać po sklepie, gdzie jest tłum ludzi, tłum. Ja nie lubię tłumów, ja bardzo, bardzo nie lubię. Gdzie są tłumy, tam mnie nie ma. A jak muszę, to jestem bardzo krótko. No, także 35 zł, rozmiar 41 z Jenny Ferry, chyba tak to się czyta. Tak się prezentują, śliczne są, słuchajcie, są piękne. No bo odwrotnie kładę, no. <laughs> Dobra, jedną pacie taką, drugą tak. No, także budki mama sobie też kupiła, chłopaki sobie kupili. I to było tyle na dzisiaj już zakupów. Nie wiem, ile to będzie trwało, z 20 minut, Boże, tylko żeby nie 30, bo was zanudzę. No, a jeszcze miałam wam powiedzieć, że no jest to przykre, że likwidują sklepy, no bo wiecie, galerie nie chcą im opuszczać też czynszów w ogóle i tam dokładnie nie wiem, o co chodzi, ale tak mniej więcej co słyszałam dzisiaj. No i buty z Lasockiego, tylko no wiadomo, my to już pojechaliśmy, już pewnie ta likwidacja jest od jakiegoś czasu, bo bardzo ciężko było właśnie nam znaleźć jakieś buty, nawet na chłopaków. Wszystko jest wykupione, poprzebierane i w ogóle. Ale buty z Lasockiego, jak widziałam, były w cenie, zaczynały się od 45 zł. No, także ceny wow. Nawet chłopakom proponowałam sandały z Lasockiego, bo znalazłam jakieś tam, ale znalazłam już takie, które im się nie podobały zbytnio. No to ja ich nie będę namawiać, im się musi but podobać i musi być dla nich wygodny. Także mówię, no tyle. Jeszcze Paweł mówi, że chyba pójdzie do CCC tutaj właśnie ze mną. Także może sobie coś jeszcze wybierze. Łapka do góry, tak, oczywiście, dobra. Koniec mojej gadaniny, bo nie wiem, ile to już wyjdzie, jak to wszystko złożę. Bierzemy się, bo my nie zwalniamy, nie mamy czasu dzisiaj na odpoczynek, bo mamy dzisiaj jeszcze pracowite popołudnie, bo sobie zaplanowaliśmy, nie tata, kupę roboty.
Wszystko twoja wina.
Wszystko moja wina, no. No, także kończymy na dzisiaj. Żegnamy się z Wami. Jeśli nie subskrybujecie kanału, koniecznie subskrybujcie go, wciśnijcie kciuk do góry, zostawcie komentarz, ślad po sobie. Zapraszamy na Instagrama i widzimy się już następnym razem.
Pa!
Pa, do zobaczenia.